Zapraszam w takim razie ze mną do środka. Grzechotników nie ma. Fajnie wszystko wygląda. Troszeczkę creepy. A jakbym miał jakąś lepszą latarkę i lepsze buty, może bym tam głębiej wszedł. Zapraszam ze mną. Już dojeżdżam do Ghost Town, ale chciałem Wam pokazać fragment drogi ciągnącej się aż po horyzont. To jest ten jeden ze słynnych wjazdów do Doliny Śmierci. Gdzieś tam w chmurach Dolina Śmierci. Nie wiem, czy dobrze widać z przodu zaśnieżone przepiękne szczyty gór Sierra Nevada. No, rewelacyjnie to widać. Są tak fenomenalne różnice temperatur i różnice klimatów na tym krótkim odcinku, że po prostu szok. A tutaj? No, droga ciągnąca się znów po horyzont. A my skręcamy w lewą stronę, wjeżdżamy do miasteczka, w którym kiedyś wydobywano srebro. Rhyolite. Cały czas nie wiem, jak to wymawiać. A tak właśnie wygląda z lotu ptaka panorama miasteczka Rhyolite, które znajduje się gdzieś na pustyni Nevadzie. Historia tego miejsca jest bardzo ciekawa, warto ją więc tak szybciutko przedstawić. W 1904 roku odkryto w pobliskich górach, które widzicie tutaj na horyzoncie, złoto. I już za chwilę powstały tutaj dwie duże kopalnie. W 1907 i w 1908 roku miasteczko przeżywało swój rozkwit. Zamieszkiwało je ponad 10 tysięcy osób. W miasteczku znajdowały się dwie szkoły, znajdowały się cztery banki, dwa kościoły, oczywiście salony i aż trudno uwierzyć, że wszystkie większe budynki w tym mieście były zelektryfikowane. Warto również wspomnieć parę słów na temat klimatu, w którym znajduje się miasteczko Rhyolite. Jest to naprawdę paskudny i nieprzyjemny do życia klimat. Warunki, jak sami widzicie, pustynne. Zimą temperatura spada do minus 5 stopni Celsjusza. Jest tutaj bardzo wietrznie, jest tutaj bardzo sucho, a od maja praktycznie do października temperatury wahają się od 30 do prawie 45 stopni Celsjusza.
A ten budynek, do którego właśnie się zbliżam, jest to najlepiej zachowany budynek w całym miasteczku. Jest to po prostu stacja kolejowa. W 1907-1908 roku miasteczko przeżywało swój boom, największy okres rozwoju i do miasta z pobliskiego Las Vegas dochodziły aż 3 linie kolejowe. Jedna linia pasażerska i dwie linie, którym dowożono i odwożono wydobywane tutaj srebro oraz złoto. Tutaj jest jeden z trzech nieogrodzonych budynków, do którego można wejść. Tam w oddali widzicie budynek szkoły, ale niestety jest on zagrodzony, nie można podejść. Ale tutaj będziemy mogli troszeczkę eksplorować to miejsce. To wszystko kamienie z pobliskich gór, z pobliskich kamieniołomów. Solidnie to było robione. Jakie ładne fugi, popatrzcie. To wszystko było delikatne, ale nie ma się co dziwić. Mieszkańcy tego miejsca przecież byli bardzo bogaci. To góry pobliskie obfitują w srebro. Czyżby to był budynek banku? Być może. Wygląda najbardziej elegancko i najbardziej solidnie. Zresztą zobaczcie na tą czarną tabliczkę tutaj. Jest napisane bank. Nie wiem, co jest tam u góry. Build old. Niestety nie doczytam się. A być może teraz znajdujemy się w sejfie. Wygląda na to, że tak. Popatrzcie, sufit jest cały metalowy. Dookoła wszystko jest murowane. Dlaczego? Dlatego jest jedyne logiczne wytłumaczenie. Jest to stary sejf bankowy. Nasi to byli. Pozdrowienia dla Czarka w 2014, 18, 19. Drewno pamiętające jeszcze stare, dobre czasy. Całe to miejsce jest niesamowicie ciche. Gdyby nie warkot kilku przejeżdżających tutaj samochodów, to normalnie można by chyba zwariować od tej ciszy. Genialne, poza tym takie poranne godziny. Gdzieś tam nad górami czarne chmury, z tyłu zapewne już pada śnieg, bo tam za nami są góry Sierra Nevada. No, temperatura jest około 5 stopni Celsjusza. Od czasu do czasu przebija tutaj słońce i te promienie słońca są naprawdę gorące.
Także no, miejsce przyprawia o gęsią skórkę. Wybaczcie, że tak chaotycznie chodzę, ale próbuję znaleźć najlepsze miejsce, żeby wam pokazać wszystko i nie wpaść do żadnej dziury. No dobrze, skoro był to bank, to w takim razie <laughs> to musiał być podkop pod bank. Wiecie co? Popatrzcie, tu są wszystkie instalacje. To są stare instalacje sanitarne. Każdy z tych budynków w takim razie musiał mieć wodę doprowadzoną do środka. Tam widzicie, nie, nie widać, na GoPro tego nie widać, ale tam jest wejście do starej kopalni. No spróbuję, może uda się tam podjechać, zaraz zobaczymy. A tutaj mamy John Cook, jeden z największych banków, który znajdował się w mieście. Budynek był bardzo reprezentacyjny. Jak sami widzicie, nawet teraz te ruiny robią dosyć duże wrażenie. Bank był trzykondygnacyjny. Na samym dole mieścił się budynek poczty. Na pierwszym piętrze był właściwy budynek bankowy i pozostałe piętra to były biura pracowników tego miejsca. A tak to wszystko wyglądało kiedyś. A dla wszystkich, którzy beztrosko chcą zwiedzać okolice, delikatne przypomnienie, kto tutaj rządzi. Budynek, który teraz widzicie na pierwszym planie, to jeden z wielu banków, który znajdował się w miasteczku, a ta konstrukcja w środku, która jest cała betonowa z tym jednym wejściem, to jest oczywiście główny sejf bankowy. Troszeczkę dalej, teraz to dobrze widać, jest to główna szkoła miasteczka Rhyolite. Szkoła została opuszczona przez dzieciaki w roku 1912. W 1911 zaczęły zamykać się istniejące tutaj kopalnie i ostatnia osoba opuściła miasteczko właśnie w 1912. Teraz przemieszczamy się w kierunku gór, w których ponoć jeszcze są dostępne złoża złota i srebra. Tak czy inaczej znajdują się tam jeszcze dwa wejścia do kopalni i zaraz przyjrzymy się temu wszystkiemu z bliska.
Wejście do kopalni. Tam po lewej stronie widać główne wejście, a tutaj w tym miejscu były zapewne wszystkie maszyny, które pracowały dla tej kopalni. Patrzcie na te wszystkie konstrukcje. Tutaj musiała być doprowadzona woda do tej kopalni, żeby wypłukiwała metal, szlachetne metale. Wow. Rura z 1809 roku. Fundamenty. Zapewne to wszystko było u samej góry drewniane. Och, teraz tędy nie wyjdę, jest troszeczkę za wysoko. Tutaj znowu jakiś element służący nie wiadomo czemu. A to wszystko można tutaj dotknąć, tego wszystkiego można, to wszystko można dotknąć, tutaj wszystkiego można poczuć. To jest fantastyczne właśnie w takich miejscach, że nic nie jest zagrodzone i możecie doświadczyć tego wszystkiego na własnej skórze. Interameryka Junior gdzieś mi tam poszedł do samej góry. A ja jeszcze chcę zobaczyć części tych pozostałych fundamentów. Jak to wyglądało. Mam nadzieję, że żadne grzechotniki tutaj nie będą siedzieć. Dzisiaj jest dla nich troszeczkę za zimno. Tutaj ogromne kotwy ze stali. Wbite to wszystko jest w tą litą skałę i to musiało utrzymywać całą konstrukcję nośną. Popatrzcie. Niesamowite. Dziki zachód, ale w realu. Dobra, zostawiam tutaj na chwilkę aparat i spróbuję zobaczyć, jak to wygląda. Spróbuję teraz zobaczyć, jak to wszystko bez kamery wygląda. Wejdę do kopalni, o ile tam będzie można w ogóle wejść, o ile tam nie jest zawalone. Poświecę sobie troszeczkę latarką z komórki, a jak będzie bezpiecznie, wrócę tam za chwileczkę z kamerą. Na razie Na razie wszystko wygląda solidnie. No dobrze, Paweł, ale słuchaj, przecież zawsze a wszystkich ostrzegano, że tutaj mogą być grzechotniki w takich jaskiniach. No i co teraz zrobisz, stary? No jak już wszedłeś, powiedziałeś A, trzeba powiedzieć B. Halo, jest tu jakiś grzechotnik? Słuchajcie, tu jest wszystko zamknięte. Niestety tam nie wejdę głębiej. Wracam się po kamerę. Zapraszam w takim razie ze mną do środka. Grzechotników nie ma. Fajnie wszystko wygląda. Troszeczkę creepy. A jakbym miał jakąś lepszą latarkę i lepsze buty, może bym tam głębiej wszedł. Zapraszam ze mną. Zapraszam do eksploracji kopalni. W sumie powinno mieć tutaj być, ale o, jest, fajny klimacik jest. Wszystkie grzechotniki proszone są o opuszczenie tego terenu. Zapaliłem światło. Jak widać, głębiej nie wejdziemy. Aczkolwiek bałbym się. Bardzo mocno byłbym wystraszony. Tyle możemy zobaczyć. Dobra. Włączam lampkę i Paweł będzie wyłaził z kopalni teraz. Jej, przeżyłem. No słuchajcie, niesamowite doświadczenie. Polecam każdemu. Poczujecie się jak za czasów starych, dobrych westernów. Słuchajcie, Interameryka Junior odkrył na szczycie tej góry jeszcze drugie wejście do kopalni, tak? Co tam jest?
Tak, jest taka ogromna dziura.
Okej.
Idzie prosto na dół. I
To jak się nazywa? Shaft, prawda?
tak, męczę.
Mineshaft. Dobrze mieć takiego eksplorera, który pomaga. Który pomaga. Popatrzcie na ten widok. Jest coraz lepiej, zdecydowanie lepiej. O, jest. Czyli to jest dziura, ale tam widzę jest drugie niezagrodzone wejście w ogóle do kopalni, tak?
Ale tam nie wiemy, co jest.
No jak to co, grzechotniki. O, wow.
Tutaj, tata. Tutaj widać.
To widać dziurę tam w głąb?
I tam jest.
O, popatrzcie! Wiem, co to mogło być.
Ancia?
Widzicie stare konstrukcje? Troszeczkę liny stalowej tam widać. Wow! Pięknie. Chodźmy teraz.
Tutaj nic nie ma.
A to jest wejście do kopalni też?
Nie, to nic nie ma.
To nic nie ma?
Ale tutaj ja nie wiem, co jest.
O!
Tutaj nie byłem.
Słuchajcie, to jest... Nie, to też nic nie ma. To jest jaskinia dla grzechotników. Ale w takim razie... O, wow! Ale widok! Przepiękny. Czyli to był kolejny z szybów. Ale to się prawdopodobnie sufit cały zawalił, prawda?
Tak, tutaj widzisz, jak była jakaś kratka.
A czujesz, jakie ciepłe powietrze stamtąd wylatuje?
Tak. Mhm.
Ze środka?
Lawa?
Niesamowite.
O wow.
O, wow. Myślę, że mogę tam przejść.
Tak.
Tak, a jak się zawali góra cała, to wpadnę i kto będzie nagrywał następne odcinki Interameryka, co? Ty będziesz nagrywał? Dobra. Przytrzymaj mi aparat. Odhacz mnie od tego kolca. Spróbuję tutaj pomiędzy tymi metalowymi kratkami coś uchwycić.
Tutaj była jakaś kratka nad tym. To powietrze.
No tak, ale popatrz, jakie to jest głębokie.
A w dawnych czasach to nie było tak.
Nie no, w dawnych czasach to raczej tutaj bardzo ciepłe powietrze biegnie stamtąd, z tego szybu.
To było takie otwarte. O wow. Lawa w środku?
Nie, tutaj lawy nie ma.
Nie wiem.
Dobra, to teraz się pożegnamy w takim razie. No dobrze, i to by było chyba na dzisiaj tyle. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jedno miejsce w mieście duchów. Zapomniałem. Słynne postacie. Zapraszam. That's the deep. Up and up.